Od wczoraj w sali 206 zamiast opierać głowę na ramieniu i wpatrywać się w sufit, będziecie mogli zawiesić wzrok na fotografiach Grodziska sprzed kilkudziesięciu lat. Na uroczystość otwarcia wystawy przybyło wiele grubych ryb, między innymi burmistrz Henryk Szymański.
Jako samorządowiec, patrząc na tę wystawę, czasami nawet mi łezka się kula w oczach, ponieważ widzę ten Grodzisk, który był kilka lat, kilka setek lat wstecz. My dzisiaj obchodzimy 710-lecie tego naszego Grodziska, tej naszej małej ojczyzny. I tak patrząc wstecz, jak to wszystko wyglądało kiedyś, naprawdę jesteśmy dumni, że znaleźli się ludzie, którzy swoją pasją pokazują nam stary Grodzisk. I myślę, że jest to dobry sposób do naśladowania, ale przede wszystkim jest to dobra lekcja historii. Historii dla tych, którzy nie mieli możliwości życia w tych latach wtedy, a dzisiaj mogą popatrzeć i znaleźć bliskie osoby, dziadków, ojców i powspominać po przyjściu do domu.
Była też delegacja Grodziskiej Orkiestry Dętej pod dyrekcją Stanisława Słowińskiego. Oprócz tego na uroczystości zjawili się także przedstawiciele uczniów technikum gastronomicznego wraz z poczęstunkiem.
Co powiecie na temat tej wystawy i czy uważacie, że przyjmie się w naszej szkole?
No, ja uważam, że się przyjmie, bo to są takie początki Grodziska, także każdy powinien wiedzieć, co się działo w Grodzisku i tak.
Chociaż nie jesteśmy typowymi grodziszczankami.
A czy w takim razie podoba się Wam Grodzisk z tamtych czasów?
No, jest fajnie, mi się podoba na przykład tak.
No ciekawe.
A w porównaniu z dzisiejszym Grodziskiem mocno się zmienił?
No, jak dla mnie się zmienił. Ja tak nie poznaję tak na przykład wszystkich takich miejsc, jak tutaj są na zdjęciach.
Co Cię skłoniło do zrobienia takiej wystawy?
To znaczy, dzięki, że tak mówię, że to nie mnie skłoniło, ale nas skłoniła nas pasja. Generalnie interesujemy się tu historią miasta.
Czy fotografie warte są uwagi?
Właśnie mamy nadzieję, że przeciętny uczeń na nią spojrzy i zainteresuje się tym. Te zdjęcia są właśnie różnorodne, pokazują różnorodną historię naszego miasta. Jest to i sport, i są to browary, jest to architektura miejska, są wydarzenia społeczne. Jeśli do kogoś to nie dotrze, no to jakby nie mamy już na to wpływu, ale mamy nadzieję, że dzięki tej wystawie ktoś właśnie na to spojrzy i ktoś zainteresuje się tym.
Sami będziecie mogli na to pytanie już niedługo odpowiedzieć. Tymczasem życzymy Wam, by żadna lekcja nie zmusiła Was do bezmyślnego wpatrywania się w sufit, bo już będzie lepiej wpatrywać się w interesujące zdjęcia.